Urszula Sieńkowska-Cioch. Przygody jeża Szymona. Przygoda zimowa. Co za noc! Wreszcie Buster wraca. W pysku niesie ostrożnie Dośkę. Dziadek błyskawicznie orientuje się, o co chodzi. Lis zakradł się do kurnika, wyjaśnia dzieciom. Odbiera kurę od Bustera. Żyje, mówi z ulgą. Wszyscy wracają na podwórko. Babcia wciąż czeka na ganku. Lis porwał Dośkę, wyjaśnia dziadek. Buster ją uratował. Odnosi kurę do kurnika. Tam harmider nie milknie. Tym razem kury gdaczą z radości, że Dośka jest uratowana. Ko, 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 hurra, niech żyje Buster! Kukuryku! Dobry pies, chwali dziadek. Już wcześniej czuł obcego. Aga i Mat głaszczą Bustera, przytulają. Franek stoi spokojnie z boku. Szymon przygląda się wszystkim z daleka. Buster zachował się wspaniale, ale prawdziwym bohaterem jest dzisiaj Franek, mówi babcia. Gdyby nas nie ostrzegł, już byłoby po Dośce. Teraz wszyscy chcą pochwalić Franka, ale kot już przepadł w ciemnościach. Franek! Krzyczy babcia bezradnie. Franek podbiega do Szymona. Miau, miauczy pojednawczo. Miałeś rację z tym lisem. Ale gdyby nie ty, nie udałoby się uratować Dośki, powtarza Szymon słowa babci Izy i dodaje. Jestem taki śpiący. Wracam do mamy. Dobranoc, miauczy Franek i w paru podskokach jest już z powrotem w ramionach babci. Co za noc, mówi dziadek i zamyka drzwi. Rano dziadek wychodzi na podwórko, a za nim wybiegają wnuki. Patrzcie, ile tu śladów, dziadek Marian pokazuje na śnieg. Dzieci pochylają się z uwagą, a dziadek wyjaśnia. Tu biegał Buster, a to ślady Franka. Idą w stronę kurnika. Aga i Mat wpatrują się we wzory na śniegu jak zaczarowani. Ślady można rozpoznać jak litery i wiele z nich odczytać. Dziadek Marian to umie. Tędy przyszedł ten huncwot lis. Patrzcie, jak sprytnie zakradł się od tyłu do kurnika. A to czyje ślady? Mat pokazuje odciśnięte w śniegu małe łapki w pobliżu jabłonki. Dziadek pochyla się nad nimi i uważnie obserwuje. Nie wierzy własnym oczom. To chyba jeża, mówi zdumiony. Co się stało, że przebudził się w taki mróz?